Cześć Michał.
Cześć Wojtek. Słuchaj, sprawa jest.
Nawijaj.
Nasza kochana koleżanka Natalia Siara ma dzisiaj urodziny, 28.
Natalia, wszystkiego najlepszego z okazji twoich wspaniałych urodzin. Życzę ci dużo szczęścia, dużo zdrowia i dużo kasiorki. Słyszałem, że jeszcze coś tam się kroi.
Tak, dokładnie, dokładnie. Nasza kochana Natalia z naszym kochanym Michałem niedługo biorą ślub.
A jak sympatycznie. Może życzenia jakieś złożycie dla wspaniałej Natalii, naszej kumpeli, która ma dzisiaj urodziny.
No to ja posłużę się słowami polskiego poety i wybitnego pieśniarza, który zwykł mawiać, że życie to są chwile, chwile. I właśnie tego chcielibyśmy Ci, Natalio, życzyć, czyli życia pełnego chwil, chwil pełnych radości, szczęścia, no i chwil spędzonych z nami, miłości w rytmie disco i Ameryki Marzeń też.
Tak, dokładnie, Natalio. Dużo zdrowia, dużo szczęścia, żebyś nigdy nie miała nas dosyć, co jest pewnie niemożliwe, ale wolimy powiedzieć. Także wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
No i zdrowia, bo zdrowie jest ostatnio zwłaszcza super ważne.
Dokładnie tak.
Słuchaj Natalio, będzie miło na twoim weselu się spotkać, że mógłby cię obsłużyć muzycznie, porobić zdjęcia, sfilmować. Mam super nagłośnienie, fajną kamerkę, aparat, możemy porobić jakieś fajne zdjęcia. Będzie miło się spotkać na twoim weselu i jak w razie czego to dzwoń z Michałem razem i z swoim narzeczonym i będzie fajnie pobalować razem na twoim najlepszym weselu.
Dokładnie tak. Wojtek dobrze mówi, trzeba go posłuchać.
Natalia, pozdrawiamy cię i życzenia wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia, niebawem już. To już parę dzionków, ale to szybko zleci.
Dokładnie. Wszystkiego najlepszego.
Dokładnie tak.
To wszystkiego najlepszego, cześć. Na razie.
Cześć.